Witajcie serdecznie na naszym kanale WaszeForumDialogu. Dziś mamy dla Was wyjątkową podróż w czasie. Opowiemy Wam historię jednej z najważniejszych platform społecznościowych, która zmieniła sposób, w jaki komunikujemy się i śledzimy wydarzenia na całym świecie. Tak, mowa o Twitterze. Rozpocznijmy naszą podróż od momentu, gdy w 2004 roku w głowie programisty Noah Glassa narodził się pomysł, który później przekształcił się w coś znacznie większego. Śledźcie nasze wideo, aby poznać wszystkie fascynujące etapy narodzin, rozwoju i ewolucji Twittera, który stał się ikoną współczesnej komunikacji. Zapomnijcie również subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi opowieściami o technologii, historii i innych ciekawych tematach. Teraz zanurzymy się w świat fascynującej historii Twittera. Zapraszamy. Historia Twittera. Tak narodził się pomysł. Najwcześniejsza historia Twittera zaczyna się w 2004 roku w mieszkaniu Noah Glassa, amerykańskiego programisty, który opracował projekt Odeo. Jego podstawową ideą była możliwość pozostawienia podczas rozmowy telefonicznej wiadomości nagranej w formacie MP3, która pozostała w chmurze. Do tego projektu dołączył później twórca blogera.com Evan Williams. Wkrótce potem Odeo stało się platformą do podcastów, zatrudniająca 14 pracowników, w tym CEO Biz Stone, byłego kolegę Williamsa z Google i projektanta Jacka Dorseya. Początkowo Williams był tylko doradcą i inwestorem w Odeo, a nie założycielem. Potem przejmował już bardziej aktywną rolę ze statusem współzałożyciela, aż w końcu został prezesem firmy. Niestety mniej więcej w tym samym czasie Apple wypuściło iTunes, a Odeo beznadziejnie umocniło swój upadek do piekła. Williams zrozumiał, że startup musi wymyślić się na nowo lub w jakiś sposób zmodernizować, aby uniknąć porażki. Wtedy Jack Dorsey wpadł na pomysł przekierowania firmy, w szczególności używania SMS-ów do tworzenia rozmów między małymi grupami ludźmi. Glass i Dorsey wkrótce rozpoczęli pracę nad tym pomysłem, aby przedstawić go firmie. Byli entuzjastycznie nastawieni, chociaż prawdą jest, że Williams i Stone nie byli na tym samym poziomie podekscytowania. A potem narodził się Twitter, sieć społecznościowa zawierająca 140 znaków. Sieć społecznościowa narodziła się w 2006 roku jako wewnętrzna usługa Odeo i tak naprawdę zaczyna się historia Twittera. Projekt miał kilka nazw: Tweet, Twitch, Start, chociaż Noah Glass ostatecznie wybrał Tweet, który naśladował ćwierkanie ptaka. Nazwa wynika z faktu, że w tamtych czasach istnieje wśród startupów ogólna tendencja, która utrzymuje się do dziś, do opuszczania samogłosek w nazwie. Flick, Trimble, Scribe. Pierwszy tweet w historii platformy został napisany przez Jacka Dorseya 21 marca tego samego roku i brzmiał: właśnie konfiguruję mój tweet.
We're looking at my Twitter account, and I have customized my account with this pretty red maroon background. So we allow our users to just customize in a simple way. Background image, they can tile it, they can change the color of the links, they can change the sidebar color, and that's about it.
And this is a listing of all my friends updating in real time. And this will stream by if I just watch this web page.
Mm-hmm.
And this is where I update my friends, and I'll just say on camera, update. And I go on my own friends timeline, and I have 90 followers at the moment, so 90 people are watching what I'm doing and getting that update on their phone or on their IM client.
I see. Are watching what you're doing or getting that update? I see. And then since it says 123 friends there, does that mean you're following 123 other people?
I have 123 friends listed. I think I only follow about 40 or 50 of them.
Oh, I see. So you can have a friend who's not necessarily, you can have somebody who's a friend, but you don't follow what they're doing.
Yes, I can go to each individual friend's page and turn them on or off. And the way I turn them off is by leaving them at the moment, and then I can follow them again.
I see.
And now Crystal is back on my phone and on my IM.
Okay. Very cool. So it's kind of just a way of muting your friends. They're still your friends, but you're just not.
Yeah, they're just some friends that I don't necessarily want to hear about 24 hours a day.
Right.
Trzeba powiedzieć, że ograniczenie do 140 znaków w tweetach, które tak charakteryzowało Twittera do niedawna, nigdy nie było ze względów kreatywnych. Raczej musieli to umieścić, ponieważ nie mieli wyboru, ponieważ jest to platforma oparta na SMS-ach. Standardowym limitem ustalonym przez operatorów telefonii komórkowej w protokole SMS było 140 miejsc. W 2007 roku Twitter oficjalnie staje się niezależną firmą, a Jack Dorsey zostaje dyrektorem generalnym. W tym czasie liczba użytkowników i ruchu zaczęła znacznie rosnąć od 20 tysięcy do 70 tysięcy tweetów dziennie. Również w sierpniu tego samego roku użytkownik Chris Massima wymyśla przypadkowo hashtag, który później zostaje zaimplementowany na platformie. Po tym jak Twitter stał się niezależną firmą w 2007 roku, zaczęło się dynamiczne rozszerzanie użytkownika. W ciągu kilku następnych lat platforma zyskała na popularności i znaczeniu jako narzędzie do komunikacji i informowania i interakcji społecznościowej. W 2009 roku Twitter wprowadził opcję retweet, umożliwiającą użytkownikom przekazywanie postów innych użytkowników swoim obserwującym. To ułatwiło rozpowszechnianie treści i przyczyniło się do szybszego rozprzestrzeniania się informacji. W miarę jak Twitter się rozwijał, stał się platformą, na której pojawiały się aktualności na żywo z całego świata. W 2011 roku podczas arabskiej wiosny Twitter odegrał znaczącą rolę w przekazywaniu informacji na temat wydarzeń i protestów w krajach Bliskiego Wschodu. W 2013 roku Twitter przeprowadził udaną ofertę publiczną IPO na giełdzie, co wzmocniło pozycję firmy na rynku.
Jednak z czasem Twitter zaczynał zmagać się z wyzwaniami takimi jak nadmiar spamu, hejtu, dezinformacji na platformie. W odpowiedzi na te problemy Twitter podjął kroki w celu poprawy modernizacji treści oraz ochrony użytkowników przed treściami szkodliwymi. W 2015 roku Twitter wprowadził funkcję Moments, umożliwiającą użytkownikom odkrywanie, śledzenie najważniejszych wydarzeń i trendów na platformie. W międzyczasie wewnętrzne zmiany w zarządzie firmy doprowadziły do odejścia Jacka Dorseya z roli dyrektora generalnego w 2008 roku, a potem jego powrotu na to stanowisko w 2015 roku. Jednak w 2021 roku zrezygnował z tego stanowiska na rzecz Sundara Pichai, który objął funkcję dyrektora generalnego Twittera. W miarę jak media społecznościowe ewoluowały, Twitter utrzymał swoje miejsce jako platforma służąca do szybkiego przekazywania informacji, komunikowania się z osobistościami publicznymi i bieżącej interakcji społecznej. Wprowadzono różnorodne funkcje, takie jak zdjęcia i krótkie filmy w tweetach oraz opcje ankiety. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży przez historię Twittera. Mamy nadzieję, że czerpaliście przyjemność z poznawania fascynujących faktów i wydarzeń związanych z tą ikoniczną platformą społecznościową. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi przyszłymi opowieściami. Do zobaczenia następnym razem.